Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na rejestrację w Wyszkowie. Pogodę mamy piękną, jak widać na załączonym obrazku, a ja już zaraz pokażę Wam, jak wygląda urząd i co będziemy robić. Dobra moi drodzy, widzę, że jesteśmy już pod urzędem i zobaczymy go razem. Widzę, że to już będzie ten budynek.
Załatwiam sprawy na mieście związane z samochodem.
No i jesteśmy.
Słuchajcie, niestety padł mi telefon, więc update ze sprawy dogrywam Wam w dniu następnym. E, otóż rejestracja zakończyła się pozytywnie, ale były pewne kłopoty. I już Wam mówię. Otóż jako że rejestrowaliśmy samochód z tablic czasowych na tablice stałe z Francji bez dowodu rejestracyjnego, e, pojawił się mały błąd w badaniu technicznym przedstawionym przez klientów, e, a bowiem była wpisana data pierwszej rejestracji. I ta data pierwszej rejestracji była wpisana no, niezgodnie, ponieważ na żadnym dokumencie ona nie widniała, a Wydział Komunikacji przyjął datę pierwszej rejestracji jako zero jeden zero jeden i rok produkcji pojazdu. Ale tutaj z mojej strony naprawdę ukłon dla pani z Wydziału Komunikacji, która jak zobaczyła, że mamy małą niezgodność, zatelefonowała do stacji kontroli pojazdów, poprosiła o zmianę tej daty pierwszej rejestracji, a przemiły pan ze stacji diagnostycznej przywiózł nam do Wydziału Komunikacji poprawione badanie techniczne i pojazd został finalnie zarejestrowany. Także sprawa zakończyła się pozytywnie i dla nas, i dla klientów. I oczywiście Wydział Komunikacji naprawdę bardzo poszedł nam na rękę, żeby tą sprawę załatwić jeszcze tego samego dnia. A jeżeli Wy potrzebujecie zarejestrować swój pojazd w Wyszkowie, serdecznie zapraszamy Was do skorzystania z naszych usług. Bardzo chętnie ponownie pojadę na wycieczkę i spotkam się z przesympatycznymi paniami w Wydziale Komunikacji.